Dzień dobry. Długo mnie nie było, ale już jestem. Bo naprawdę musiałem odpocząć od całego tego wariactwa, całej tej polityki i tych rozbrykanych tęczowych orangutanów pokroju Lempart i tych innych <clears throat> właśnie feminazistek. No. No. Jak zwał, tak zwał. No, <clears throat> więc musiałem sobie dać trochę na luz i zrobić taką burzę mózgów. No, a więc no, obserwując właśnie teraz kończący się rok 2020 i 2021, który teraz nastał, no to cały ten przełom właśnie, mi się wydaje, że to był taki odpowiedni czas, żeby pomyśleć nad sensem całej takiej naszej egzystencji, no bo większość właśnie dzięki no, całej tej sytuacji z koronawirusem i z obostrzeniami, no to musiała zostać właśnie na chacie, nie? <clears throat> No i kiblowała tam, no. No. W swoim domostwie, nie, <laughs> większość w piwnicy, nie? No. No i mieli dużo osób właśnie dzięki temu, że pracowała zdalnie, no to miała też dużo czasu, żeby zastanowić się nad takimi rozterkami egzystencjonalnymi. Nie pokroju co było zanim się urodziłem, co będzie po, nie, co po środku, dokąd zmierzam, na co mi robota, na co mi dzieci, nie, na co mi ta duża plazma na ścianie, na co mi nowy ekspres do kawy. No właśnie. No ale nie wszyscy się no, <clears throat> oddali takim wyższym rozmyślaniom, nie? Wyższym właśnie takiej, wyższej takiej filozofii. No tylko bardziej, no, ta cała reszta społeczeństwa bardziej skierowała swoje myśli ku takim, no, no. <clears throat> No. <clears throat> Tak, nie, korona party, korona ferie, no nie za dobrze to świadczy o właśnie naszym społeczeństwie i tego, w jakim ono obecnie uglęzło gównie. Tak. No ale jednak ta przeważająca część, no to bardziej oddała się właśnie tym rozmyślaniom, no i stąd taki właśnie wysyp tych wszystkich popularno tam naukowo-fantastyczno takich programów na YouTube, jak Jasnowidz Jackowski, Ator, z takich ostatnich, które oglądałem ciekawych, no to Studio Yahoo, i dużo takich programów, które no obecnie dzięki takim niepokojom społecznym zyskują na popularności. Tak, bo ten ostatni czas bardzo trudny. <clears throat> To powiem wam taki rok, był reset, tak. To był spokojny rok. No spokojny, tak, bo wszyscy siedzieli na dupie, nie? Chociaż no nie każdy, no, dawał się usadzić, nie? No bo, no, Polak to jest taki, no, ma niepokorną duszę, rogatą, można powiedzieć. No, nie za bardzo się lubi słuchać, ale czasami trzeba. <clears throat> Trzeba jednak. Trzeba być posłusznym. Tak. No i to spowodowało właśnie, że większość osób, no, zamknięta sam na sam, no to zaczęła, no, miała więcej czasu na, powiedzmy, na to, gdzie normalnie nie ma czasu, nie? <clears throat> No wiadomo, robota, dzieciory, rachunki, trzeba spłacić, nie? 60-calowego LCD-ka, no to się samo nie zrobi, nie ma czasu, nie? Jak to się powiedział, nie ma czasu na pierdoły. Tak leci, nie? Jakoś leci, ale do pewnego momentu, aż ten czas tak wyhamował w tym roku. No. No i ja też się zastanawiam, dokąd to zmierza, nie? Jaki będzie tego finał całej tej historii? A jest co jeszcze opowiadać i jest dużo wiele rzeczy do odkrycia. Wszystko się pewnego roku sumuje i każdy stanie przed ścianą.
Każdy stanie przed swoim przeznaczeniem. No. No więc jak będę miał trochę więcej czasu, no to podejmę jakieś właśnie tematy z takich, no właśnie takiej filozofii, coś koło New Age, gnoza. No i no, postaram się bardziej, <clears throat> nie miałem jakoś specjalnie czasu, więc postaram się bardziej rozwinąć swój kanał i też zapraszam, jak macie trochę więcej czasu, no to możecie zajrzeć na mojego Facebooka i Twittera i też Instagrama założyłem ostatnio, więc coś tam ciekawego wrzucę. Będziecie mogli to zobaczyć. No. Czas ucieka. No. A coś tam czeka. No. <clears throat>